Bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam, jak zrobić takie Golden Apple, dokładnie takie. Jak zrobić zaenchantowane Golden Apple oraz złotą marchewkę. Do celu tego będziemy potrzebowali oczywiście dwóch jabłek oraz jednej marchewki. Najpierw pokażę Wam, jak zrobić zwyczajne złote jabłko. Stawiamy oraz obkrążamy w tym celu złotymi sztabkami. Dokładnie w ten sposób uzyskujemy w tym celu złote jabłko. Aby zrobić enchantowane złote jabłko, wstawiamy wokół niego bloki. Jest to bardziej kosztowne, lecz bardziej to jabłko nas ulepsza. Oraz jak zrobić złotą marchewkę, tak jak już się pewnie domyśliliście, robi się to w ten sposób. I sobie szlak. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. <clears throat> I zapraszam do oglądania głównej serii na tym kanale, czyli <clears throat> nazywa się ona Minecraft na mobach. Mam nadzieję, że Wam pomogłem co do tego, jak się buduje właśnie takie rzeczy. Będę budował oczywiście tego więcej, żeby Wam pokazać, że ja potrafię budować. No i właśnie mam nadzieję, że już wiecie, jak zbudować złote rzeczy. W następnym odcinku będę Wam pokazała, jak zrobić coś jeszcze tam może wymyślicie, może napiszcie w komentarzach, co będę robił, co mam zrobić. Tak samo zapraszam na Minecraft na mobach i tam też naprawdę piszcie mi, co mam robić, ponieważ już sam nie wiem, co mam robić. Jest tam tak dużo, są moby, jest Mo Creatures, jest Optifine, także mam nadzieję, że właśnie damy sobie wszelce radę. Więc zapraszam do oglądania mojego kanału. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę bezpiecznych, dobrych wakacji, ponieważ są teraz aktualnie wakacje, jeżeli oglądacie aktualnie mój filmik, to życzę Wam dobrych, bezpiecznych wakacji, żebyście pojechali w jakieś sensowne miejsce. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. Zapraszam na właśnie oglądanie tej serii, ponieważ jest naprawdę tak ciekawa, jest naprawdę dużo tam rzeczy fajnych robimy właśnie sobie z widzami, więc jeżeli chcesz przyjść, to przyjdź, zapraszam i właśnie byłoby bardzo fajnie, gdyby dołączyło więcej osób. Piszcie komentarze, no i to byłoby na tyle. Cześć, pozdrawiam Was i pa!